Ile jeszcze czasu, ile wymówek, ile pretensji, niepewności, żalu, ile jeszcze czasu musi upłynąć, abyś zrozumiał, abyś zrozumiała, że to Ty masz życie w swoich rękach. Ile jeszcze musi się wydarzyć, ile jeszcze musisz wycierpieć, aby w końcu zrozumieć, że to Ty kierujesz swoim życiem i to Ty swoim działaniem, swoim myśleniem każdego dnia kierujesz losami swojego życia. Ile jeszcze czasu musi upłynąć, żebyś zrozumiał, żebyś zrozumiała? Ile jeszcze żalów musi z ciebie wypłynąć? Ile ludzi musi się dopasować wokół ciebie? Ile sytuacji musi być sprzyjających, żebyś w końcu zrozumiał, żebyś zrozumiała, że tu nie o to chodzi, że oni nie mają nad tobą władzy i że nikt nie może ci powiedzieć, co masz robić w swoim życiu. Ile jeszcze okoliczności sprzyjających musi się wydarzyć, ciekawych przypadków po drodze musi być sprzyjających, abyś ty w końcu zrozumiała, abyś zrozumiał, że to ty kierujesz tymi przypadkami i że to ty je sama tworzysz w swoim życiu. Ile jeszcze czasu musi zro-, musi upłynąć, abyś zrozumiała? Ile jeszcze się musi wydarzyć? Czy naprawdę chcesz czekać cały czas? Czy ile jeszcze chcesz czekać? Jak długo? Jak długo jeszcze chcesz czekać? Przecież te działania, te, te pragnienia, które są w tobie, one są w tobie i one chcą wypłynąć na powierzchnię. Ile jeszcze musi upłynąć czasu, żebyś to zrozumiała i żebyś zaczęła działać w tym kierunku, abyś zaczął działać w końcu i z-, abyś wytrwale dążył do osiągania swojego celu i abyś realizował się w sposób tylko, jaki ty chcesz się realizować, niezależnie od tego, co cały świat ci dyktuje. Ile jeszcze musi upłynąć? Zadaj sobie to pytanie. Ile jeszcze musi upłynąć, abyś ty w końcu to zrobiła? Abyś ty w końcu zrobił ten pierwszy krok? Ile jeszcze? Ile jeszcze? Pytam się. Zachęcam cię do działania, zachęcam cię do tych przemyśleń, do tego pytania. Nasz czas jest tutaj ograniczony. Jesteśmy tutaj tylko na chwilę, więc wykorzystajmy go dobrze. Zróbmy z niego pożytek dla siebie i dla innych. Wykorzystajmy go w wolności, szczęściu i radości. Jeśli zaczniesz kierować swoim życiem, jeśli zaczniesz działać z radością i naprawdę iść w zgodzie ze sobą, wtedy okoliczności nie będą miały na, miały na ciebie wpływu. Wtedy nikt nie będzie decydował za ciebie, bo nie będziesz mu na to pozwalać po prostu. Nie będziesz dopuszczał do siebie negatywnych informacji. Będą one przez ciebie przepływać, na chwilę się zatrzymają. Więc podejmij się tego działania, spróbuj, daj sobie tą szansę, ponieważ stać cię na to, jesteś tu po to, aby wykorzystać swoje życie jak najlepiej i pamiętaj, że tylko ty o tym decydujesz. I kiedy się wreszcie obudzisz, kiedy wreszcie nadejdzie taki dzień i za ile lat, albo czy w ogóle to się wydarzy w twoim życiu, do kogo będziesz miał pretensje? Nie dopuść do, nie dopuść do sytuacji, żebyś miał pretensje, żebyś miała pretensje do samego siebie, ponieważ to jest tylko pułapka, w którą wkręcamy się całe życie. Więc nie daj się wkręcić w to wszystko, obudź się wreszcie, Skup się, skoncentruj na swoich działaniach, na swoich marzeniach, na swoich celach i zacznij je kreować. Zacznij działać w zgodzie z tym, czego naprawdę pragniesz, ze swoją właściwą um, misją, ze swoją właściwą i tylko Tobie oryginalną drogą, niezależnie od tego, co każdy chciałby Ci powiedzieć i co każdy uważa, że powinieneś robić, powinnaś robić. Ile jeszcze musi upłynąć, abyś Ty w końcu to zrozumiała, abyś w końcu to zrobiła. Każdy z nas ma tutaj coś do zrobienia i każdy z nas ma swoją własną, i, y, oryginalną i wymyśloną przez siebie drogę. I każdy z nas idzie, z, idzie nią już teraz, w jakiś sposób idziemy nią. Ale idziemy czasem kierowani przez okoliczności i uwarunkowania i ludzi, którzy tak naprawdę nie obchodzą się w ogóle naszym losem. Więc jak długo jeszcze chcesz na to pozwolić? Obudź się wreszcie, zachęcam Cię do tego, działaj, idź w zgodzie ze sobą, uśmiechnij się do siebie teraz i weź kartkę papieru albo po prostu weź głęboki oddech i powiedz sobie, zaczynam, biorę się za siebie, biorę się za to, najwyższy czas zrobić coś z tym moim życiem i zacząć działać tak, jak ja zawsze chciałem czy chciałam działać, niezależnie od tego, co, co inni myślą. Swoim działaniem dajesz też wsparcie innym i to też Cię podniesie, zobaczysz. Trzymam mocno kciuki za Ciebie, ściskam, pozdrawiam i do zobaczenia już niedługo.